Siemka, ja jest Michan, dzisiaj będziemy grać w Minecraft, ale kwiaty dają OP itemy. Muszę przyznać, odcinek mi się bardzo spodobał i jeszcze zanim zaczniemy, poproszę was o łapkę w górę oraz suba z dzwonem. Oczywiście jak jeszcze nie macie. Ja już nie przedłużam i widzimy się za chwilę. Cześć. To jest Minecraft. Tylko że gdy zbiorę kwiatka, on robi OP itemy. No i właśnie tak to wygląda, dlatego my się nie będziemy na razie zajmować niczym niż zbieraniem kwiatków. A to jest już... To by było chyba normalne, gdyby tak. Gdyby tak było, nie? Zbieramy kwiatki. Wszystkie, dosłownie wszystkie. Każdy kwiatek jest ważny. Tak, dajcie mi kwiatki. Więcej kwiatków. No, kwiatki mi dajcie. Ja chcę kwiatki. Kwiatki. Są kwiatki. Zbieramy. Okej. Sztos. Kwiatki, kwiatki. Kwiatki, kwiatki. Okej. Są kwiatki. A zbroję to ogólnie daje? O, co jest? Dobra, ja nie wiem, ja normalnie to będę jadł. Kwiatki. Tam powinny gdzieś być, co? Kwiatki. Tam są. Enderperły. Sztos. Psiu. Co jest? Ja chcę jakąś zbroję. O. Ja chcę jakąś zbroję, dajcie mi zbroję. Dobra, dzięki. Jakaś zbroja na razie. Ja pierdzielę. Ile tego tutaj mam?
Bloki. Diamenty. Ej, no ja już nie wiem, co wyrzucać mam. To wywalamy. Diamenty. Jakieś gówna. O, idealnie. Tutaj cyk, cyk, cyk. Cyk. Mieczyk mamy. Klatę. Nice. Klata, klata. Elytra. Sztos. Obsydian. Fajnie. Tylko nie wiem, czy tak. Resztę potrzebuję. Resztę, resztę, resztę. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Totem, elytra. Koksy jakieś. A ja pragnę jeszcze paru rzeczy tylko. I lecimy zrobić smoka. Cyk, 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 cyk. Dobra. Buty. Jeszcze tylko kask. Kask, kask, kask mi daj, kask mi daj, kask mi daj. Kask mi daj, kask mi daj. Mi daj. Cyk. Założymy elytrę. Weźmiemy fajerwerki. Au. Kwiatki są. Jest pięknie, idealnie. Kask. Kask, kask, kask. Tak, no, kask mi daj. No, kask. Dobra, mamy totemy. Nie trzeba się o nic bać. Kask. Patrzcie na to. Psiu. Dobra, to teraz kask. Nie macie. Jest i kask. Mamy wszystko, lecimy do endu. Gdzie to? Tam. W tamtą stronę.
To lecimy. Dalej w tą stronę. Poczekajcie, ja sobie wyląduję na spokojnie. Tamtą stronę. Dalej tamtą stronę. Wylądujmy. Dalej tam. Zobaczmy. Dalej tam. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Jakoś sobie poradzimy. Cyk, cyk, cyk. Wylądujemy sobie na drzewku. Au. Gdzie to? Tam. Dobra, teraz w tą stronę. Tutaj zobaczymy. Dalej w tą. Teraz tu zobaczymy. Tą. Tą. Dobra, znalazłem. Pyk. Lecimy. Oh fuck. Jest i Stronghold. Szybko poszło, nie wiem czemu. Znaczy, naprawdę, ja nie wiem czemu. Nie wiem, dlaczego tak jest.
Ty, bo ja wyrzuciłem klatę, jo? Jo. Dobra, już gdzieś to mamy. Cyk. Dobra, nie wiem. Mam plan. Podsadźmy się tym. Okej, uderzaj mnie, uderzaj, tak, tak. Okej. Nie no, mi pasi. Okej. Jest problem. Teraz będziemy tego szukać, jo? Tam. Idziemy. No, nie wiem, w końcu znajdziemy pewnie, nie? Tu? Nie tu. Tu? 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 Nie. Ja już nie wiem, gdzie to jest.
Ja już nie wiem. Gdzie to jest? O. Gdzie to jest? To nie jest zabawne. Dobra, zrobię sobie tak. Ale to w ogóle istnieje? Bo wątpieję, że to istnieje. Bo wątpiewam. No nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu proszę powiedz, że tu jest. Jaki ogromny stronghold. Taki ogromny stronghold. No ja tego nie znajdę. To jest już przesada. Nie, no serio.
Wait, tu słyszę. Ja znalazłem. Jak? Chodzimy. Cyk. Mamy portal. Chodzimy. Co jest? Halo. Wszedłem. Gdzie jest smok? Chodź tu. Naklepę tego smoka. Dobra, nie wiem. Pierwszy chyba. Dobra, nie wiem, tu jest jeszcze. Git? Nie ma już. Dobra, lecimy. Wygraliśmy to, smoku. Użyjemy do niego i wygrywamy. Dobra. Gdzie jest smok? Tam jest lata. Mamy expa, mamy jajko. A jeszcze na sam koniec ja mam pomysł. Użyjemy sobie temu. I wskakujemy portal. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jak widzieliście, Zabawy, datapack są oczywiście w opisie. Zostawcie lajka, suba, dzwoneczek. I to by było wszystko. Przeszliśmy grę w fajny sposób. Więc co? Nie wiem, tak jak powiedziałem, like, subik dla więcej takich materiałów i się widzimy w następnym. Cześć.